Witejcie. Jak zŏwdy chcã wōm coś poôsprawiać ze swojigo żywobyciŏ. No i już wiycie, żech urodziōł sie na Fryncicie, łaziōł do szkoły, do ôchrōnki tam. Ale jeszcze jedna rzecz. Cołkŏ moja familijŏ, bo już i staroszek, i starziki, a właściwie starzik, muti i fater byli powiōnzani ze takim werkiym, kery kejś sie nazywoł Frieden City, a potym sie nazywoł Huta Pokōj i do dnia dzisiejszego jego resztki tam sōm. Czymu ô tym ôsprawiōm? Ano, bo jŏ je jednym z ôstatnich tych, przinajmnij w tym pokolyniu, kerzy widzieli walcarka Syndzimira jako prototyp na werku. A było to tak. Mōj starzik robiōł na werku jako BHP-owiec, inszpektor. A jŏ chciołech ôstać żeglarzym. Na werku bōł robiōny kurs żeglarski dlŏ pracownikōw werku. Jŏ tam wlyź na werk niy mōg, ale ôpa mōg mie wziōńć, przesmycyć, bo mioł do tego możliwości, i pokŏzać mi werk. No i tam ech sie ôbejrzoł, jak pracuje zgniatacz, jak pracuje kuźnia, take wielke ôdkōwki, pŏradziesiōnttonowe, sroge walcarki, kere sōm wytwarzane na werku, na jeszcze srogszych drejbanach. Ôbejrzoł żech sie tyż ôstatki fajnblechu, nojgorszyj roboty, jake jŏ kedykolwiek w życiu widzioł, bo w tymperaturze 70 stopni robili chopy przi gorōncyj blasze i to robili tak, że 15 minut robiōm, 15 minut ôdpoczywōm, 15 minut robiōm, 15 ôdpoczywōm. Katorżniczo robota. Pokŏzoł mi tyż ôpa ôstatnie dychy walcowni Syndzimira, walcowania blachy na zimno. Bo mało fto wiy, ale to na werku Tadeusz Syndzimir swoja piyrszŏ prototypowŏ maszyna skōnstruowoł w ôkresie miyndzywojnia i tam produkowała blacha. No, ale jŏ padōm: „Ôpa, a przeca to je zabytek, niy?” A ôn padoł: „Wiysz, synek, ale Polska niy chce tego sprzedać Syndzimirowi”. Bo Syndzimir chcioł jōm kupić, a Syndzimir wtedy bōł fest zabrany, miyszkoł w Ameryce, tam bōł znany jako kōnstruktor, wynalazca wielu tam patyntōw, ale Poloki niy chcieli mu tego sprzedać, bo ôn postawiōł warunek, że ôn ta walcarka kupiōł ôd Polski w zamian za nowocześniejszõ, już nowoczesnõ walcarka, kerõ postawiōł w tym samym miejscu, ino niy wolno tyj walcarki sprzedować Rusōm. I tyn powōd bōł, że ta walcarka zabytkowõ Poloki ôzebrali, a Syndzimira dopiyro docynili niy we Rudzie, bo we Rudzie jakoś niy ma ani sztrasy Tadeusza Sendzimira, ani pamiyńci ô tym wielkim uczōnym, ô kerym pamiyntoł Krakōw. Krakōw pamiyntoł, bo tyn Lwowiok w Krakowie skōńczōł studia i huta imiyniym Lenina przechrzcili na huta Tadeusza Sendzimira. To je tela w tym ôdcinku. W nastympnym jeszcze wōm powiym, jak to z tym mojim żeglarstwym było.